Budowa obwodnicy Rybnej, budowa szkoły podstawowej w Czernichowie, zmiana granic gminy w Rusocicach. Co łączy powyższe sprawy? Wszystkie one wymagały, wymagają waszych bardzo trudnych decyzji. Całkowicie zgadzam się z nieobecnym dzisiaj panem przewodniczącym, kiedy mówi, że Rada pracuje bardzo ciężko, pod wpływem ogromnego stresu i podejmuje się niełatwych zadań. Jestem przekonany, że gdyby nie wy, wasza działalność i ryzyko, jakie na siebie bierzecie, to wiele rzeczy by się po prostu nie udało. Dlatego cieszę się, że jesteście, że działacie, że zmieniacie nasze codzienne życie na lepsze. Większość mieszkańców także to widzi i docenia wasze poświęcenie. Większość ludzi wie także, że zarówno w życiu, jak i w pracy czasami nie wszystko wychodzi tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Ostatnio w gminie pojawił się taki problem. 1 140 000 złotych. Kara, jaka została nałożona na wykonawcę budowy szkoły podstawowej w Czernichowie. To właśnie te pieniądze skłoniły mnie do przyjścia do Was i zabrania głosu. Kara, jak wiemy, została nałożona, ale nie wyegzekwowana. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale z tego co wiem, pieniędzy jeszcze nie ma na rachunku gminy, choć już dawno powinny być. To właśnie te pieniądze skłoniły mnie do przyjścia do Was. Nazywam się Jarosław Musiał. Przez wiele lat zajmowałem się finansami jako urzędnik wyższego szczebla. Obecnie jako właściciel firmy sam biorę udział w przetargach, stąd wiem, że nie są to łatwe sprawy, ale z pewnością da się je załatwić z korzyścią dla gminy i współobywateli. Dlatego pytam Państwa, czy zostało uruchomione zabezpieczenie gwarancji ubezpieczeniowej? Jeśli nie, trzeba to jak najszybciej zrobić. Jeżeli na ten krok jest już za późno, to czy został złożony do sądu wniosek o wydanie nakazu zapłaty? Jeżeli nie, musimy to jak najszybciej zrobić. Pomyślmy, popracujmy wspólnie, a jestem przekonany, że te pieniądze znajdą się na rachunku gminy i będziemy mogli za nie zrealizować kolejne projekty. Przecież za milion ze sporym hakiem można na przykład Wybudować chodniki w Kłokoczynie albo rozbudować ujęcia wody tak, aby uniezależnić się od dostaw wody z Alwerni, albo wybudować szatnię sportową w Czernichowie. To bardzo konkretne projekty, które z pewnością zostaną dobrze przyjęte przez mieszkańców i z dużym prawdopodobieństwem docenione przy okazji najbliższych wyborów. Szanowni Państwo, jestem pewien, że Wam, tak jak i mnie, ale też większości mieszkańców zależy na odzyskaniu tych pieniędzy. Głęboko wierzę w to, że razem, wspólnie możemy odzyskać tę olbrzymią kwotę. A co jeśli się nie powiedzie? Nawet taką sytuację powinniśmy wykorzystać dla dobra naszej wspólnoty. Ważne jest także to, aby z tej przykrej sprawy wyciągnąć właściwe wnioski. Przecież w komisji rewizyjnej pracują bardzo doświadczeni radni, którzy swoją postawą już nieraz udowodnili, jak bardzo zależy im na dobrym rozwoju naszej gminy. Dlatego bez względu na ostateczne rozstrzygnięcie tej konkretnej sprawy proponuję, aby komisja rewizyjna zajęła się wypracowaniem właściwego systemu, który na przyszłość wykluczy podobne sytuacje. Moi drodzy, to niecodzienna i trudna sytuacja, ale zróbmy wszystko, co w naszej mocy, aby nie przesłoniła ona dobrej opinii, jaką macie wśród mieszkańców na temat waszej codziennej pracy. I wykorzystajmy tę okazję, aby wzmocnić procedury, zabezpieczyć się na przyszłość, jeszcze lepiej zadbać o dobry rozwój naszej gminy. Nie budujmy murów podziału, lecz budujmy solidne fundamenty dla rozwoju naszej gminy.